Potańczmy na róże.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony mówi bostorn, a to jest odcinek z przeglądu Minecrafta 1.14. A jest ze mną... Witam was bardzo serdecznie, z tej strony mówi bostorn, a to jest odcinek z przeglądu Minecrafta 1.14. I jest ze mną pan Szymek.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Także co, mamy tu naprawdę sporo rzeczy do przedstawienia. Jest do przedstawienia dość duża ilość bloków. Będą one różnorodne. No i myślę, że będzie ciekawie. Dobra, w takim razie pierwszą zmianą lub dodatkiem, no to oczywiście są te pandy oraz bambusy. No właśnie. No tutaj świetnie się bawią, widzę. Można rzucić im bambus. Proszę tych pand tam nie tłuc. Halo, o, bardzo ładnie. Tak właśnie pandy jedzą bambus. Tak właśnie pandy jedzą bambus.
Hey, what happened?
Tu mamy również rodzaj pandy. Jest to panda Robkobus bambusus.
Nope.
Dobrze. Zaczynamy tak. Opisujemy. Nowe płyty. Zostały dodane nowe płyty.
Siema, tak poza tym.
Dobra.
Haker CM się kłania.
Karol opisuje wszystkie płyty, ja będę przejeżdżał.
A więc tak, mamy... Pojawiły się nowe płyty. Stone'owa. Cobblestone'owa. Oakowa. No, cegły omszone. Z czerwonego piaskowca. Z granitu. Andezytu. Omszonego cobblestone'a. Z endstone'a. Z granitu. Ale tego niewypolerowanego, a za to ten jest wypolerowany. Z piaskowca. Z kwarcu. Tak? Z kwarcu? Tak. Z andezytu. Z nether cegły netherowej i andezytu. Wypolerowanego.
Tutaj mamy przedstawienie, że od teraz redstone'a możemy kłaść na szkle bez żadnego problemu.
Wypolerowany granit. Czy czerwony piaskowiec, wypolerowany andezyt, endstone, stone, kwarc, niewypolerowany, o Boże, granit, niewypolerowany andezyt, cegła netherowa, wypolerowany andezyt, niewypolerowany dirt, no może.
Dioryt.
Płotki.
Pojawiły się płotki z cegły. Co to? Z pryzmarynu, z piaskowca czerwonego, z omszonej cegły, z granitu, z cegły kamiennej, z cegły nederowej, z andezytu, z cegły nederowej.
Z czerwonej to jest chyba.
Czerwona cegła nederowa, aha. Z piaskowca zwykłego i z endstone'ów.
Alternatywa dla drabinek.
Pojawiły się... Dokończ, panie Bostornie.
Rusztowania, które możemy stawiać będąc na dole oraz możemy, one mają własną fizykę. Zatrzymamy się na jednym z nich i tak, możemy budować w bok maksymalnie chyba 6 bloków. No właśnie, zaczną potem spadać, ale potem <laughs> znowu możemy i znowu. No i tak dalej. A po zniszczeniu podstaw, bardzo fajna rzecz.
No.
Wszystko spada. To zostało, zbagowało się chyba. Dobra. Teraz tak, mamy tutaj tabliczki bardzo wyczekiwane z wszystkich rodzajów drewna, które oczywiście, uwaga, możemy barwić. Możemy barwić je barwnikami, możemy tekst barwnikami zabarwić, co jest bardzo fajną rzeczą. Konwalia, haber oraz widerowa róża, po której po wejściu, zaraz zaprezentuję, otrzymamy obrażenia i efekt Withera. Dobra, tutaj mamy stół kowala,
A, czyli naćpania. Rosno, beczka, wędzarka, piec hutniczy, stół kartograficzny.
Stół łuczarski.
a tutaj mamy kamień szlifierski, który służy do naprawiania oraz...
A Szymon, weź zdejmij tą zbroję.
Ale odsuń się przynajmniej. Dzwon posiada w sobie taką oto funkcję, że kiedy na niego zadzwonimy, podświetlą nam się wszystkie potwory w pobliżu. O, proszę bardzo. Zaraz do potworów przejdziemy. Zostały dodane latarnie, które świecą o jeden poziom światła więcej niż pochodnia. Można je powiesić lub postawić. Idealny na przykład jako znicz albo jako taka lampka na pięknym łańcuszku.
Dobrze, tutaj mamy zaprezentowane ogniska. Ognisko, pod którym znajduje się blok siana, emituje więcej dymu, co może się przydać do na przykład zaznaczenia, gdzie znajduje się baza. Tutaj mamy pulpit, który został dodany. I tak, możemy na nim przewracać strony. Przy każdym przewróceniu strony jest wysyłany sygnał oraz książka po ponownym otworzeniu otwiera się na tej stronie, na której skończyliśmy. Następna rzecz, kompostownik. Służy na przykład do składowania niepotrzebnych nasion. Czyli po prostu niepotrzebne nasiona możemy włożyć do kompostownika. I następnie co nam powstanie? Mączka kostna. Dokładnie.
No, Szymon.
No ale co ja mam mówić w końcu?
Ja.
No tak!
No powiedz Niki, że i tam mów, że lazuryt na niebieski i tak dalej.
Aha. Pojawiły się też nowe barwniki. Lazuryt zmienił się na niebieski barwnik. Torbiel
Z atramentem.
z atramentem w czarny barwnik. Kakao w brązowy i mączka kostna w biały.
Pojawiły się też nowe rośliny, którymi są słodkie jagody, które jeżeli się wejdzie, to jak można zauważyć, tak się chodzi normalnie, a tak się chodzi przez jagody, czyli mamy tak jakby spowolnienie, bo idziemy przez krzaki.
Mhm.
Jeżeli je zniszczymy, jeżeli dobrze myślę, to po prostu...
Nie, trzeba je zebrać przyciskiem.
A, no to jestem niedoinformowany, przepraszam.
Można je posadzić.
<laughs>
Można je zebrać, o, w taki sposób. No i mamy takie jagody.
Można je farmić w bardzo łatwy sposób.
No tak. Dobra.
No.
Tutaj możemy jeszcze przedstawić kuźnię, którą zbudował Karol.
Moją propozycję kuźni Kowala, którą naświetliłem, bardzo przepraszam.
Małą propozycję kuźni kowala, czyli po prostu mamy jakiś tam piec z materiałów szarych odcieniu. I w nim jest włożony, z niego jest włożony piec hutniczy, albo tam jakieś kowadło, skrzynka, zrobione szpary schodków, jak widać, to są schodki, no i dach.
Dobra, przejdziemy teraz do omówienia nowych mobów.
A więc pojawiły się nowe moby, które atakują wioskę. Są to dwa moby. Pierwszy jest to napastnik, który najczęściej ma kuszę albo siekierę.
Drugim mobem jest taki taran, powiedzmy, atakujących villagerów, który po prostu niszczy. Niszczy wszystko, co napotka. Na nim, jeżeli dobrze pamiętam, da się jeździć. Chyba. Jeżeli nie, to Damian mnie poprawi. Pojawiły się też lisy, które mają zeza. <laughs> Oraz wędrowny villager, który daje nam różne oferty. Czyli normalny villager, który znika na noc, bo wyrzuca sobie potkę niewidzialności, aby moby go nie atakowały.
Nie.
Dodano również opcję, nasze hitboxy, jeżeli kucamy, zmniejszają się o pół kratki, czyli możemy po prostu przejść takim tunelikiem.
No dokładnie.
Teraz ocelot, którego musieliśmy oswoić jako ocelot, teraz jest oddzielnym jajkiem. Spełnimy koty od razu, tak jakby oswojone.
Które mają 11 różnych wariantów. Chociaż nie, one też uciekają.
11 różnych rodzajów. Chyba że da im się, uwaga, rybcie.
Także to była aktualizacja Minecrafta 1.14. Jeżeli coś nie przedstawiliśmy jasno, no to oczywiście proszę nas poprawić. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Pa!
Siema.